Jak nie mam pieniędzy na nic, to ja na śniadanie jem końcówkę z pizzy. A Szymon je normalnie pizzę podgrzaną, a ja... Później okazało, jesteśmy tu ile już? No prawie dwa tygodnie i łaziliśmy na beacha i płaciliśmy za ten, za parasole, a okazało się, że mamy kurwa parasola swojego. Tutaj był schowany. Dzisiaj mamy swój własny parasol. I jak króle idziemy na bezpłatną plażę i mamy swój własny parasol.
To tyle lat temu, teraz to już dała lat.
Do góry albo taksówkę. Za trzy euro.
Zobaczcie, jakie pies zielone.
No.
Napolitańczyk tak. No teraz już. A drugi zaraz za nim, który tylko z tego
Szliśmy w piątek do Maiori i potem z Maiori do Neapolu.
Jesteśmy na pizzy.
Jaki Matrix, co?
Co nie?
Jaki Matrix.
Parasol jest zepsuty, ale tutaj technik teleinformatyk, czyli ja, dałem radę i się trzyma tutaj na ostatniej nitce.
Ale on jest kurwa, on jest... Trzyma na ostatniej, tak jak samo jak my się... Sama ze sobą gram wojnę.
<laughs>
Mega spoko. Mam TikToka.
Co się drzesz? Właśnie wysiedliśmy z busika. Pierwszy raz chyba w życiu udało nam się tak dobrze skomunikować naszą drogę, że dzisiaj tylko busikami i tylko pozytywny experience busikami.
No ale źle wysiadliśmy.
Wysiedliśmy wcześniej. Myślałem, że Paulina pójdzie o rozum do głowy i będzie chciała zamówić pizzę, ale Paulina nie chce pizzy.
Pójdziesz potem.
Więc nie chce, niestety nie mamy pizzy. I nie będzie dzisiaj pizzy.
Pójdziesz potem. Pójdziesz potem.
No właśnie, nie mamy już nic do jedzenia. Skończyło nam się każde jedzenie, jakie mieliśmy.
Nie, bo byliśmy w Deko i tam jest mega tanio.
Mega zajebiste.
Skończyło nam się każde jedzenie i każde picie, jakie mieliśmy. Jesteśmy na rozdrożu pomiędzy życiem a śmiercią. Kończy nam się zapasy. Właściwie to się już skończyły. W ustach czuję suszę, a na palcach czuję sól. Gdyż tym będziemy się żywić aż do końca wyjazdu. Solą i suszą kobiety. W ogóle tak się opaliłem, <laughs> że to... Że, żebym nigdy taki opalony nie był, jak jestem opalony, nie? A wy co w Polsce, kurwa, piętnaście stopni? No właśnie. Pyk, tutaj stópeczka opalona, pyk, tutaj łydeczka opalona, pyk, tutaj ramionko. Cały dzień na biczu i następny dzień też będzie króciutki, ponieważ również będziemy na biczu. Dwa dni ostatnie to odpoczywamy, a co by się będziemy? Było zwiedzanie, by kontencik był, no to teraz odpoczynek.
Nie, po prostu nie mamy, nie mamy auta. Nie mamy auta po prostu.
No nie mamy auta po prostu. Fit check numer nieskończony.
Czemu się wstydzisz, Fani? Y, ogólnie tak, mamy y, klapeczki z Ravello, zrobione handmade tylko i wyłącznie dla mnie.
Tak. Kropeczki z Revelo.
Dla nikogo innego, tylko dla mnie w Ravello, proszę. Pero jest stąd.
Dopiero to część outfit checka.
Patrz, y, tutaj mamy spódniczkę z lumpa. Y, koszulka ślubna z lumpa. Parasol z szafy z naszego Airbnb. No i pero, no i pero tutaj. I pero. Pero. No i to tyle z outfitcheck. I pero. Dobra, ej, bo...
A gdzie ty pod spódniczkę?
Pero.
Co ty robisz? Głupie. I tak oto jedzą za cudzą robociznę, bo ja musiałem pójść po tą pizzę. A paniusia...
Musisz pójść po pizzę, bo jest taniej. Bo jest taniej, bo nie płacimy za serwis, a my jesteśmy teraz króle, króle oszczędności.
Za tą pizzę zapłaci... Znaczy za te dwie pizze, ale moja już jest zjedzona. Zapłaciliśmy dziesięć euro.
I a tak to byśmy zapłacili pewnie z szesnaście, bo jeszcze serwis jest, więc my jesteśmy królami oszczędzania teraz.
No coś takiego.
Życie na kredycie tak zwane, ale zajebista margaritka, dzisiaj basic margaritka. I mamy w ogóle w supermarkecie Deko, była oryginalna cola Deko.
Za mniej niż Euraska.
Więc mega dobra jest w ogóle.
No jest spoko w sumie.
Polecam, polecam.
W sumie, w sumie jest spoko.
Deko Cola.
Zapomniałem, że to niezwykłe.
Deko Cola zajebista, no i lemon soda. I też lemon soda tańsza niż w naszym sklepiku.
Kolejny dzień, kolejny wypad na plażę. Dzisiaj nic się nie zmienia. Czas na fit check.
Buty, sukienka nie wiem skąd. Ten sam parasol przepiękny. Ale dzisiaj mamy nowy dodatek do outfitka. Dostaliśmy od pani Niny poduszkę na plażę w formie komiksu.
No.
Więc pani Nina to jest naprawdę złota kobieta.
Miejmy nadzieję, że spotkamy panią Ninę teraz na przystanku, bo musimy się od niej dowiedzieć, skąd mamy jechać do Neapolu, bo jak się nie dowiemy, to raczej nie, nie dojedziemy na lotnisko.
Nie wrócimy do Polski. Także nie zdążyliśmy na busika, niestety. W sensie zdążyliśmy na busika, ale nie przyjechał drugi. Pierwszy był zapakowany, więc teraz po prostu wróciliśmy i, i lecimy się pakować. Godzina piętnasta.
Dopiero wyjechaliśmy.
Dopiero wyjechaliśmy.
Ale przyjechał bus.
Ale przyjechał. Wszyscy walczą o życie, ale przyjechał. A więc tak wygląda poduszeczka.
Dzień dobry. Dzisiaj byliśmy z Maciusiem na jagodach. Okazało się, że to nie jest komiks, to jest kurwa Witch. Mamy poduszkę z Witcha i jest napompowana.
Tak. Moimi płucami.
Idziemy się kąpać, Szymon wziął okularki. Będę dzisiaj szukać ryb. Bo wczoraj nie mogłam przez tego wariata, bo wariat nie umie stanąć w jednym miejscu i odstraszył wszystkie ryby. Ale dzisiaj idziemy na ryby. Bo on ma on jest cały czas zakorkowany i to dlatego jego wybuchy są takie niebezpieczne, bo on... Busiarz poszedł do sklepiku. Lubimy go, poszedł do sklepu. I zagada ze sklepikarzem. Ostatni dzień, koniec. Trzeba wrócić do rzeczywistości.
Idziemy się pakować.
Popłaczę się zaraz.
<laughs> Psiaki nas odprowadzają na ostatni bus z Campinola. Nasze słodziaki.
Dostaliśmy od pani Niny całą wyprawkę.
Co kurde.
Całą wyprawkę. Pani Nina to nas kocha w ogóle.
Idą, żegnają. Pilnie czekają.
<laughs>
Dojechaliśmy do Maiori i czekamy na kolejną przesiadeczkę.
Ósma dziewiętnaście to
ósma dziewiętnaście, czyli za dziewiętnaście minut mamy na przesiadeczkę, więc odpoczniemy sobie chwilę, bo tak grzało w tym autobusie, że się spociłem strasznie.
Grzało?
No.
Jebało.
Ale jeszcze zanim kolejny autobus, robimy haul zakupowy z Pauliną.
Od pani Niny, nie z Pauliną.
Od pani Niny.
Mamy tak. Amore di pane. Pani Nina miała dać tylko jajka na twardo, a jednak
A jednak dała nam więcej, ale mam, są jajka na twardo.
to jest ser.
Ale to są jajka.
Tak?
Tak, no.
Mamy w chuj sera. Mamy to. Mamy to. Mamy znowu. O! Ratuj! To jest twoje, bo jest szyneczką.
<laughs>
Mamy Kinder Bueno. Pani Nino. Kinder Bueno.
A to nawet widziałem wczoraj w sklepiku, jak to kupowała.
Tak?
Tutaj, no. To Kinder Bueno.
I kefir kolagen. No i chyba mandarynki?
Ma...
Nie.
<laughs> Nie wiem, co to jest. Nektarynka? Nie, nie, jakaś...
Małe, małe, więc pani Nino, napisz do pani Niny i jej podziękuj, bo to jest przesada.
Morela może? No, podziękuję.
Przesada. To jak one wcześniej przyjeżdżały, to one... Ile przy... <laughs> Kurwa. Ile przystanków jeszcze?
Jeszcze chwilę.
To chodzi mi, czy zjem Kinder Bueno, czy nie.
Wysiedliśmy w Salerno. Teraz lecimy na pociąg. Zobaczymy, czy nam się uda, czy nie. No chłopakom się wjebał. Myśka, pyśka, jesteśmy na... Czekamy na pociąg.
Przed chwilą na mnie darłeś mordę, a teraz wyciągnąłeś kamerę, jesteś mega miły.
<laughs>
I mówisz, że pyszka, a wcześniej to darłeś się na mnie, że ten.
Pomówienia, pomówienia. Ja w życiu bym nie podniósł głosu na moją myśkę pyśkę.
Oczywiście pociąg się spóźnia.
Jak wszystko we Włoszech. Siedzimy w pociągu, udało się znaleźć miejsce siedzące.
Nie udało, tylko walka była. Osoby wojownicze, tak zwane ja, wygrały to, wygrały walkę.
Była walka. Osoby wojownicze. Tak jest. Od godziny nie siedzieliśmy. W końcu się udało.
Teraz będzie spożywanie obiadu.
Tak jest. Ja się zdrzemnąłem, a tu TikToki były przez całą drogę do Neapolu.
Dobra tam.
No, jesteś złapana w cztery K. Aha. Dotarliśmy na kawkę przed pojechaniem do... na lotnisko.
No ale jakby jest godzina dziesiąta trzydzieści cztery, a my lecimy o osiemnastej, więc jakby... Ja mam kafe freddo, ale jest niedobre. A jesteśmy ogólnie Polakami cebulakami prawdziwymi i tutaj mamy torebeczkę z jedzeniem, tam mamy jajeczka na twardo. Więc zaraz tutaj będzie w restauracji Opędzlowane. No bo prawdziwy Polak musi swoje żarcie jeść w kawiarni, jakby no.
No.
Ja się nie wstydzę. Trzeba zjeść.
I będzie git.
Tyle. I będzie git.
W ogóle my sobie siedzimy, nie? Robimy sobie pościki na Instagramie, że wleciały nowe odcinki z Malty, w sumie ostatni. I sobie przypomnieliśmy, że check-inu nie zrobiliśmy odprawy, nie? I <laughs> się okazało, że generalnie nasz lot z osiemnastej pięćdziesiąt został przesunięty na szesnastą pięćdziesiąt, czyli dwie godzinki wcześniej. Czyli dobrze, że pojechaliśmy wcześniejszym autobusem, nawet nie wiedząc, że mamy wcześniej, bo myślę, że inaczej byśmy się nie wyrobili. A tak się wyrobimy.
Ej no, kurwa, jak my byśmy, my nie z tego debile nie sprawdziliśmy tego i byśmy...
<laughs> No, a tak się wyrobimy.
Byśmy się mega chujowo.
Zostaliśmy uwięzieni w kawiarni.
Hejka kochani, witajcie w moim politycznym vlogu i miałam czytać o bezdomności w Neapolu i okazało się, że Neapol nie ma największej ilości osób w kryzysie bezdomności, bo jest to Mediolan, który ma dwanaście tysięcy osób w kryzysie bezdomności. W jednym mieście. dwanaście tysięcy osób w kryzysie bezdomności. Neapol plasuje się na czwartym miejscu. Nie wiem, dziwnie mi się mówi jakby o tych ludziach jako kurwa liczbach, po prostu jako numerkach, więc nie chciałabym o tym mówić, ale skala problemów w Neapolu jest ogromna i jakby chodzi o to, że południe Włoch zawsze zmagało się z większą, z większym ubóstwem niż północ. I południe zawsze było bardziej ubogie, no to jest w dużej części przez po prostu ubóstwo strukturalne, przez wysokie koszty wynajmu. Imigracje w ogóle nie mają takiej pomocy, wsparcia socjalnego nie mają. Tak samo jak teraz w Polsce będzie. Wspaniale, więc jakby super. Po prostu chodzi o to, że jest dużo migracji, wynajem jest coraz większy, ludzi na to nie stać, jest ubóstwo strukturalne, nie ma wsparcia socjalnego i po prostu no tyle tysięcy jest w kryzysie bezdomności. Więc to jest kurwa jakaś pojebana sytuacja. Kochani, pamiętajcie. No może nie będę tu robić propagandy komunistycznej, ale wiecie. Wiecie, co chcę powiedzieć. To nie jest nic spoko. No i też jakby, no widać, widać to na tym nawet, co czytałam sobie teraz, że jakby jest mega duża stygmatyzacja osób w kryzysie bezdomności. Są uznawani za gorszych i w ogóle takich, no, że nie, że nie dostają żadnego wsparcia socjalnego ani, ani społecznego. No ale co, co będę mówić? Koszulka z Marksem już jest projektowana. Będę w niej chodzić, więc jakby pamiętajcie, jebać kapitalizm, to jest najważniejsze, to jest najważniejsze, co, co chcę kurwa przekazać w tym całym vlogu Amalfi, całym, całym.
Go fast, go safe, go fast.
Jedziemy na airport.
Nie wiem, jak nie.
Wipowskie miejsce. Ledwo się trzyma.
Ej, wszystko zawsze na początku.
W ostatniej sekundzie, no. <laughs>
Tak powinien się nazywać ten cały vlog. Wszystko na
Jak się nauczę nagrywać wszystko, wtedy będą mocne vlogi. Ale jedziemy, to najważniejsze. Udało się. Jesteśmy na lotnisku.
Trzeba przypolakować, trzeba zjeść.
Trzeba zjeść.
Jebać McDonalda, pamiętajcie, dlatego jemy swoje własne żarło. Jesteśmy w strefie McDonalda, ale pamiętajcie, McDonald promuje e, niezdrowe jedzenie wśród dzieci i ogólnie promuje niezdrowe jedzenie i uzależnia od niezdrowego jedzenia. Plus jeszcze, uwaga, wspiera Izrael, więc jebiemy McDonalda i jemy swoje polakowe żarło. Proszę. A tu moje.
Smacznego.
Smacznego. Właśnie siedząc tutaj na airporcie, nie wiem ile godzin, bo serio mam wrażenie, że cały dzień siedzimy na tym zasranym lotnisku. Skończyłam książkę. Genialna książka, zajebista książka, mega, mega polecam każdemu, która traktuje o po prostu takiej zwyczajnej polskiej rzeczywistości, która jest ubrana w taki płaszczyk dziwnej, psychodelicznej wizji śmierci i takiej po prostu polskiej rzeczywistości, która na przykład dla nas może nie być oczywista, bo to jest luksus, żeby na przykład polecieć gdzieś sobie dla takich osób, dla, dla bohaterki, która jest w tej książce, na przykład gdzieś polecieć za granicę, czy coś takiego, czy buty z Kazara. Zajebisty motyw w tej książce w ogóle. I, i ta codzienność matki, która pracuje w Biedronce, yy, brak ojca, którego nie ma i nigdy nie będzie, i, i to ubóstwo i w ogóle przeplatane z tym takim pragnieniem czegoś więcej u głównej bohaterki i nie wiem, i to, co najlepsze może się wydarzyć w ciągu dnia, to pójście na cmentarz z babcią. Genialne, genialne i, i takie uziemiające na zasadzie takiej trochę też metafizycznego podejścia do śmierci. Jakby cała książka ma motyw śmierci, ale taki dziecinny, taki ludzki, taki realistyczny, naturalistyczny bym nawet powiedziała, że to jest naturalizm bardziej. Pan Łukasz Barys, który jest młodym pisarzem. Uważam, że napisał zajebiście ważną też książkę na zasadzie takiego odzwierciedlenia rzeczywistości w Polsce, która nie jest dla wszystkich mega kolorowa i jakiegoś takiego osamotnienia dziecięcego, nastoletniego, nastoletniego yy, osamotnienia w codzienności i zwraca uwagę na takie problemy, na które my możemy nie zwracać w codziennym życiu uwagi, bo nie mamy czasami z nią styczności.
Ale uważam, że ważna książka i uważam, że zajebista i, i mega, mega polecam. Szymon nie poleci żadnej książki, bo Szymon interesuje się innymi rzeczami. Tak na przykład cały ten czas na lotnisku grał w grę, gdzie stworzył wirusa, który zabija ludzi. W tym czasie, kiedy ja czytałam zajebiście fajną książkę, to może wam polecić Szymon. <laughs> I bordujemy.
Bordujemy.
Idziemy na skazanie, na rozstrzelanie.
Daję. No także tak to wygląda właśnie. Dzieli nas jak zawsze coś.
Pięć miesięcy.
Come on, Ben. The kids listen to you.